Witam na konferencji po meczu Pelikana Łowicz z ŁKS Łomża. Dziś gospodarze zwyciężyli 2-0. Poprosimy teraz o komentarz pomeczowy obu trenerów. Najpierw poprosimy szkoleniowca gości, pan Mateusz Miłoszewski. Proszę bardzo.
Gratuluję trenerowi zwycięstwa. Co do samego meczu, bardzo dobrze dla Łowicza się ten mecz ułożył. Karny bardzo szybko. Mimo tego mieliśmy swoje sytuacje. Uważam, że dla nas też później karny był ewidentny, jednak nie w tą stronę nie było tego. I myślę, że chwała dla moich zawodników, że w szatni sobie taki plan, mimo że graliśmy w 10, ustawiliśmy, żeby grać bardzo cierpliwie, nie śpieszyć się. Stworzyliśmy sobie 4 stuprocentowe sytuacje, żebyśmy je wykorzystali. Oczywiście Łowicz też miał karnego i sytuację, ale żebyśmy wykorzystali którąś z tych sytuacji. Strzelili na 2-1, mogliśmy ten mecz jeszcze odwrócić i bardzo w to wierzyłem. Niestety zawiodła skuteczność. Nie po raz pierwszy, tak? W pierwszej połowie niepotrzebna nerwowość. Ze względów różnych, poza piłkarskich, niepotrzebna. To też nie pomogło. Ale mówię, szkoda, bo z przebiegu spotkania, gdyby to się trochę inaczej potoczyło, to uważam, że na więcej mogliśmy więcej z tego meczu wyciągnąć. Dziękuję.
Dziękujemy również. Teraz o komentarz poprosimy trenera gospodarzy, pan Grzegorz Wesołowski.
Dziękuję za gratulacje. Myślę, że te 3 punkty pozwolą trochę spokojniej podejść do kolejnych meczów, bo widać było dużo nerwowości w tych naszych poczynaniach. Gdzieś każdy studiuje tabelę i widzi, że to jeszcze może być różnie. No i cieszę się z 3 punktów. Paradoksalnie w Nowym Mieście Lubawskim z Finiszu Parkietem graliśmy lepsze spotkanie, o wiele lepsze spotkanie i przegraliśmy 3-1. Dzisiaj zwycięstwo po mękach, ale takie dosyć myślę wywalczone, bo chłopaki bardzo chcą wygrywać. Trochę może to niektórych przytłacza i widać po nerwowych końcówkach, bo goście grając w dziesiątkę potrafili dojść do sytuacji. Ale to też jest taka stara piłkarska prawda, że to jak komuś się wydaje, że drużyna przeciwna gra w 10, to że już nie ma prawa piłki dotknąć, nie ma prawa akcji zrobić i nie ma prawa stworzyć sytuacji. Tak nie jest, bo zespoły trenują, grają, mają swoje przygotowany plan gry i uczulałem zawodników na to, że może być różnie i trzeba być skoncentrowanym do końca. I chwała, chwała za te 3 punkty. Gramy dalej. Wszystko, dziękuję.
Dziękujemy również. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Panie trenerze, trochę szkoda chyba tych niewykorzystanych sytuacji. Ja w pierwszej połowie naliczyłam chyba z 5 czy 6 takich rzeczywiście, że brakowało tylko tego wykończenia i ten wynik mógł być trochę większy, bo widać było, tak jak pan trener sam wspominał, tą ogromną walkę na boisku Pelikana.
No zgadza się.
Zawsze jest tak, że liczy się co jest w siatce. No, okazji nikt nie będzie pamiętał za tydzień, natomiast tutaj 2-0 wygraliśmy i z tego się trzeba cieszyć. A to, że można było powiedzieć o braku skuteczności, ale to myślę, że trzeba uszanować te 3 punkty, te 2-0. Z niezłym zespołem i tutaj myślę, że Łomża tak grając spokojnie, spokojnie gdzieś tam w górze tabeli sobie się zadomowi.
Czy jeszcze jakieś pytania? Ja pozwolę sobie zadać w takim razie pytanie do pana Grzegorza na początek, skoro jesteśmy przy tej skuteczności. No trzeba poruszyć temat tych karnych moim zdaniem, bo trzeba go jakoś skomentować. 10. rzut karny w tym sezonie dla Pelikana. Ten Majewskiego to był, 4 wykorzystane z tego jak naliczyłem. Widzi pan gdzieś tego przyczynę, ma pan pomysł, jak sobie z tym poradzić i też czemu jak gdyby była zmiana strzelca, skoro Michał Adamczyk tą pierwszą jedenastkę wykorzystał?
Do rzutu karnego wyznaczonych jest 3 zawodników i mają zawsze podjąć decyzję, kto strzela.
Między sobą, tak?
Decyzję między sobą, dokładnie. Podjęli pierwszą decyzję trafną, drugą nietrafną. Się okazuje, bo to trzeba stwierdzać fakt. Coś w tym jest na pewno, że już na 10 karnych tylko 4 strzeliliśmy. Nie mamy w drużynie takiego strzelca, który by był specjalistą od wykonywania rzutów karnych. Jest to element techniki i rzeczywiście tutaj zawodzimy w tym momencie. Natomiast ja będę chciał się w szatni dowiedzieć, dlaczego właśnie zmieniono strzelca, gdzie Adamczyk strzelił pierwszego karnego bardzo pewnie.
Mhm.
Trenujemy, wczoraj też siedzieliśmy po treningu bardzo długo, bo zdaję sobie sprawę tylko z tego, że ten element zawodzi i trenowaliśmy, natomiast 50% karnych wykorzystaliśmy dzisiaj.
Dzisiaj, tak. Mateusz Majewski, troszkę się go jeszcze poczepiam. To jest drugi rzut karny zmarnowany w kolejnym meczu po sobie, bo w Nowym Mieście.
No tak, wie pan, on tak pewnie strzela rzuty karne na treningu, że aż ja jestem zdziwiony, że to wszystko w głowie gdzieś siedzi, bo to jest niemożliwe. On tak pewnie uderza i w tym finish parkiecie strzelił słabo, dzisiaj to już to zupełnie zawiódł. Ja się dziwię, gdzieś to musi być w psychice chłopaka, bo uderza naprawdę bardzo fajnie. No. Bardzo fajnie wydawało się, że będzie takim etatowym strzelcem, który będzie strzelał seryjnie bramki z rzutów karnych podyktowanych. No inaczej się okazało.
Jeszcze chciałbym się zapytać o najbliższe dwa mecze. Znów gramy systemem co 3 dni, powiedzmy. Do tej pory, odkąd pan przejął Pelikana, tak w miarę stara się pan trzymać tej swojej żelaznej jedenastki. Tam gdy są jakieś absencje z powodu kartek albo kontuzji, to wtedy są zmiany. Ale czy teraz przewiduje pan jakąś rotację na ten mecz z Sokołem Ostróda i...
Zobaczymy. Zobaczymy, zawodnicy są gotowi do gry, ci, którzy nie grali, a mecze co 3 dni, już nie co 4, ale co 3 dni wymuszą na pewno jakieś zmiany. I takie zmiany, czy to w meczu teraz z Sokołem Ostróda, czy w następnym z Ursusem, na pewno będą.
Skoro jestem przy głosie, to jeszcze pana Mateusza trochę pomęczę. Panie Mateuszu, czy ma pan pretensje do swoich piłkarzy za tą przegraną dzisiejszą, czy bardziej może do sędziego? Bo chodzi mi o to, że te 3 punkty W moim odczuciu dość mocno Pelikanowi jednak podarowany. Pierwszy rzut karny sprokurowany na własne życzenie, bo tam bodajże jeden obrońca nabił drugiego na rękę. Potem ta czerwona kartka jeszcze przy stanie 1-0. Czy ma pan gdzieś pretensje do piłkarzy, że
Powiedziałem, że nerwowości było dużo, nie chcę się odnosić do pracy sędziego, bo jestem młodym człowiekiem, ale już mnie nauczono kiedyś, jak graliśmy z Elblągiem i dwa karne były z kapelusza, tak, inna historia i później to jednak zostało zweryfikowane, że jednak tych karnych nie było, ale było po fakcie, więc tutaj nie chcę się odnosić.
coś nie zadziałało?
Mieliśmy sytuację swoje na boisku i mogliśmy ten mecz w 10 odwrócić. Co do karnego, no to widzi pan, nawet pan inaczej to ocenił, bo to nikt nikogo nie nabijał, tylko mój zawodnik Daniel Kasprzyk miał rękę przy ciele i spadła mu na dłoń, tak. Wasz napastnik w pierwszej połowie grał bardzo agresywnie, walczył o pozycję. Sędzia na dużo pozwolił. Ja lubię taką grę, nie neguję, tak. Mój stoper, zwłaszcza Melao, też to lubi, ale on po prostu wywalczał ją nieraz w nieprzepisowy sposób. Tu sędzia był bardzo łaskawy na te warianty i tutaj też może żal o tą pierwszą właśnie sytuację, bo wiedzieliśmy, że tak tego napastnika szukają zawodnicy z Łowicza i jednak moi stoperzy przysnęli początek meczu. Niestety musieliśmy dzisiaj przyjechać, więc ta podróż też dała się we znaki i ta bramka na pewno to ustawiła, a później to nic nie tłumaczy mojego zawodnika. Nie wiem, co dokładnie tam powiedział, na pewno był sfrustrowany, ale jakiś tam ułamek można go rozgraniczyć, bo wiele było takich sytuacji stykowych, gdzie mogli moi zawodnicy troszeczkę się poddenerwować. Więc myślę, że czy podarowane te zwycięstwo? Nie, niekoniecznie, bo jakby było podarowane, to w drugiej połowie powinien Pelikan nas zdominować, a mimo tego się odgryzaliśmy, utrzymywaliśmy się przy piłce, gdzieś Łowicz nam dał spokojnie, cierpliwie grać od tyłu też w niektórych fragmentach meczu. Więc myślę, że nie podarowaliśmy tak do końca, bo mówię, żeby jedna z tych sytuacji weszła Michała Sadowskiego, to jeszcze było tam dosyć wcześnie. I to mogło być różnie, by było na pewno nerwowo, Pelikan też by musiał na to jakoś zareagować, moi zawodnicy wiatr w żagle, więc tutaj ta skuteczność, do tego można mieć tylko pretensje, bo jakby ta bramka wpadła, mogło być różnie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ja już więcej pytań nie mam, jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś pytania.
Dziękujemy.
Nikt nie ma, także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Sukcesów dla siebie, wszystkiego dobrego.